Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale na naszym kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o upamiętnianiu tych najcenniejszych chwil nad wodą, czyli o fotografowaniu ryb. Czym fotografować, jakich zasad się trzymać, żeby zdjęcie było atrakcyjne i przede wszystkim jak nad wodą radzić sobie samemu z fotografowaniem ryb. Tego mam nadzieję już za chwilę się dowiecie. Zanim rozpoczniemy ten materiał, zachęcam oczywiście do pozostawienia łapy w górę i komentarza pod filmem. Lecimy! Na początek kilka porad ogólnych i zasad, które warto stosować po to, aby zdjęcia z naszymi rybami były atrakcyjniejsze. Sprawa pierwsza, myślę, że dla zdecydowanej większości jest to oczywiste, nie fotografujemy się z rybami w domu, w łazience, na tle kafelek, muszli, wanny, czegokolwiek innego. Te czasy już dawno minęły, zdjęcia, które gdzieś tam jeszcze w internecie w takich okolicznościach się pojawiają, spotykają się z dużą krytyką, moim zdaniem zresztą bardzo słuszną. Zadbajmy o tą estetykę, zadbajmy o to, żeby zdjęcie wyglądało fajnie, fotografujmy się z rybami na łowisku, na tle natury. Jeżeli chodzi o robienie, czasami tak się zdarzy, że robimy rybie zdjęcie podczas gdy ona leży na ziemi lub gdzieś tam wyciągamy rękę, jeżeli to jest ryba nie za duża. No zdjęcia takie również nie należą do jakoś super atrakcyjnych, ale czasami no, warunki są takie, że albo nie możemy, albo nie chcemy gramolić się z tym całym sprzętem i pozować do zdjęcia, dlatego, a chcemy mieć pamiątkę, no dlatego ewentualnie taka forma jest do przyjęcia, chociaż tak jak mówię, nie jest to forma najatrakcyjniejsza. To samo jeżeli chodzi o ryby martwe, moim zdaniem zdecydowanie z takimi rybami nie jest fajnie się fotografować, nie jest to również atrakcyjne. Jeżeli już ktoś zabiera ryby, nie wnikam tutaj w aspekty etyczne, to zadbajmy o to, aby to zdjęcie pamiątkowe było wykonane z rybą żywą. Następna taka porada to kadrowanie. Obserwuję czasami takie zdjęcia, gdzie w kadrze jest wszystkiego pełno. Są drzewa, krzaki, trawy, nie wiadomo co jeszcze, a gdzieś tam na środku kadru znajduje się wędkarz ze swoją zdobyczą. Zadbajmy o to, aby wędkarz trzymający rybę wypełniał nam ładnie cały kadr, bo to przecież on, a w zasadzie ta ryba jest tematem numer jeden tego zdjęcia, dlatego wszystko, co jest dookoła, jest nam zdecydowanie niepotrzebne. W momencie, kiedy ładnie wykadrujemy i wędkarza, i rybę, zdjęcie na pewno zyska na atrakcyjności. To samo jeżeli chodzi o ostrzenie. Pamiętajcie, że wędkarz, a przede wszystkim ryba, musi być ostra.
Zdarzają się również zdjęcia rozmyte, ale naprawdę w większości przypadków do tego, żeby wykonać ostre zdjęcie, nie trzeba jakiejś wielkiej filozofii. Cały sprzęt, który nosimy ze sobą, z reguły posiada coś takiego jak autofokus. Czasami po prostu trzeba o tym pomyśleć, chwilę zaczekać, aby ten autofokus ustawił się na naszej rybie i na nas. I to wystarczy do tego, żeby zdjęcie było poprawnie wykonane i tym samym, żeby było atrakcyjniejsze. Jeżeli mamy sprzęt, który pozwala rozmyć nam tło, bardzo łatwo jest to uzyskać wszelkim sprzętem, który posiada troszkę większą matrycę. Są to lustrzanki, są to kamery właśnie z większymi przetwornikami. To też fajnie jest sobie to tło rozmyć. Rozmycie takiego tła służy do tego, aby wyostrzyć i skupić uwagę widza na temacie przewodnim zdjęcia, w tym przypadku na wędkarzu ze swoją zdobyczą. Dlatego rozmycie to tła nie dość, że bardzo fajnie wygląda i wzbogaca te walory takie wizualne, do tego skupia odbiorcę na tym, na czym faktycznie powinien się skupić. Kolejna sprawa to pamiętajmy, nie fotografujemy pod słońce. Fotografia wykonana pod słońce z reguły kończy się tym, że my z rybą będziemy jakąś ciemną czy szarą plamą na zdjęciu, będzie tam brak szczegółów, będzie to wyglądało po prostu brzydko. Przy każdym zrobieniu zdjęcia popatrzcie sobie chwilę, jak padają promienie słoneczne i ustawcie się tak, żeby słońce świeciło na waszą twarz i na rybę, a nie w obiektyw. Nie bójcie się również kombinować z perspektywami. Tak jak mówiłem, zdjęcie wykonane wędkarza z rybą, tak jak ja teraz tutaj siedzę, jest oczywiście poprawne, ale czasami atrakcyjniejsze zdjęcie będzie, gdy ten aparat spróbujemy umieścić troszkę pod innym kątem, pod inną perspektywą. Takie zdjęcia potrafią zrobić naprawdę fajne wrażenie i niekoniecznie ta ryba musi wypełniać cały kadr i sprawiać wrażenie jakiegoś wielkiego potwora. Nie bójcie się eksperymentować. Temat kolejny, no to czym fotografować? Zdecydowanie najłatwiejsze zadanie mają osoby, które chodzą nad wodę z kamerą, bo nagrywają filmy. Kamera umieszczona obowiązkowo na statywie. W momencie, kiedy pozujemy do tej kamery z naszą zdobyczą po to, żeby mieć fajne ujęcie w filmie i pamiątkę. Nie musimy robić już nic więcej, bo później w domu wystarczy, że sobie wytniemy jedną klatkę tego filmu, no i zdjęcie mamy gotowe. Nie polecam oczywiście nosić kamery po to, żeby robić zdjęcia, tylko po to, żeby robić zdjęcia osobom, które nie zajmują się filmowaniem.
No bo jednak trochę tego sprzętu trzeba natachać, zdecydowanie bardziej. Jeżeli już ktoś chce nosić jakiś sprzęt, polecam noszenie czy to lustrzanki, czy to bezlusterkowca, czy to jakiegoś aparatu kompaktowego. No z reguły zdjęcia z takiego sprzętu są bardzo fajne, bardzo fajnie później można je sobie poobrabiać. I zdecydowanie, jeżeli idziemy z kimś na ryby, no to fajnie jest taki sprzęt ze sobą mieć i tym sprzętem upamiętniać te najcenniejsze chwile nad wodą, czyli chwile z naszymi zdobyczami. Jeżeli ktoś nie chce nosić sprzętu, no to oczywiście dzisiejsze smartfony są lekkie, mieszczą się w kieszeni i robią też naprawdę świetne zdjęcia. No te nowsze modele, no to już bardzo fajnie pozwalają i rozmyć tło i naprawdę te zdjęcia na pierwszy rzut oka nie odbiegają czasami od lustrzanek, dlatego zdecydowanie jest to takie rozwiązanie najbardziej chyba przyjazne każdemu wędkarzowi, bo nie trzeba tachać dodatkowego sprzętu, no i do tego nie trzeba jakichś wielkich umiejętności posiadać, ponieważ no ta automatyka, która jest w tych smartfonach, jest już teraz naprawdę doskonała. Nie ma w zasadzie problemu, jeżeli nad wodę jedziemy z kimś. Wtedy niezależnie od tego, jaki sprzęt ze sobą mamy, zawsze możemy poprosić naszego kompana wyprawy wędkarskiej o to, żeby takie zdjęcie z rybą nam zrobił. Problem zaczyna się pojawiać w momencie, kiedy nad wodą jesteśmy samemu, złowimy rybę i chcemy zrobić fajne, ładnie wyglądające zdjęcie z tą rybą. No zdecydowanie, jeżeli ktoś chodzi z tą kamerą, no to tak jak już wspomniałem wcześniej, wyposażenie obowiązkowe to jest statyw, kamera ustawiona na statywie, włączona. Bardzo fajnie wtedy możemy tą rybę sobie do tej kamery zademonstrować. Jeżeli chodzi o lustrzanki, bezlusterkowce, wszelkiego rodzaju kompakty, no tutaj sprawa już jest trochę bardziej utrudniona, ponieważ no po pierwsze musimy nosić również statyw ze sobą. Liczenie na to, że znajdziemy gdzieś jakiś naturalny statyw, jak ja to mówię, czyli jakiś czy kamień, czy konar powalony, nie liczyłbym na to za bardzo, bo z reguły na miejscu okazuje się, że tego aparatu nie ma gdzie ustawić, albo on gdzieś tam spada co chwilę. Dlatego jeżeli już decydujemy się na to, że chcemy robić takim aparatem samemu zdjęcia, no to musimy zadbać o to, żeby ten statyw nosić. Tutaj pojawiają się problemy trochę z ostrzeniem, ponieważ no zdecydowanie, tak jak w przypadku lustrzanki, musimy to zrobić ręcznie, a więc aparat ustawić, mniej więcej ustawić sobie punkt, gdzie będziemy stali z rybą, wyostrzyć to miejsce ręcznie.
Dlatego, że zdjęcia wykonujemy z samowyzwalacza, a więc ostrość jakby ustawiana jest w momencie, kiedy ten samowyzwalacz uaktywniamy, a po iluś sekundach już ta ostrość nam się nie będzie ustawiała, tylko od razu będzie cyknięte zdjęcie. Dlatego jeżeli chodzi o samotne wyprawy, to akurat tego sprzętu nie polecam, ponieważ z reguły jest z tym więcej zachodu niż pożytku i bardzo szybko odechciewa się te zdjęcia robić. Tutaj rozwiązanie, o którym już wcześniej mówiłem, niemal idealne, to jest smartfon. Smartfon również, myślę, że każdy smartfon posiada również samowyzwalacz. Są również takie telefony, które zdjęcie nam robią na komendę głosową, więc to jakby nie stanowi problemu, żeby to zdjęcie, no i bardzo fajnie ostrzą. Problem jest, gdzie ten telefon umieścić. I tutaj z pomocą przychodzą naprawdę małe statywy, które gdzieś tam sobie możemy postawić. Do tego oczywiście uchwyt, na którym montujemy sobie telefon i bardzo fajnie zdaje nam to egzamin. Statyw jest na tyle mały, że spokojnie mieścimy go gdzieś w plecaku. Waży również bardzo mało, także naprawdę nawet go nie poczujemy, że go w tym plecaku nosimy. Innym rozwiązaniem, które ja sobie gdzieś tam kiedyś wymyśliłem, to jest przerobienie zwykłej podpórki wędkarskiej, gdzie wykręcam sobie ten element, na którym opiera się wędkę i na zwykłą śrubę zamontowałem sobie taki sam uchwyt, jaki pokazywałem Wam wcześniej. Rozwiązanie jest o tyle fajne, że właściwie tą podpórkę <laughs> możemy sobie wbić w każdym miejscu, bo na łowisku z reguły nie mamy betonu, tylko ziemię. Do tego możemy bardzo fajnie wyregulować sobie wysokość. I uwierzcie mi, że jeżeli jadę, nie mam ze sobą kamery, zawsze zabieram ze sobą właśnie to urządzenie, które w bardzo fajny sposób pozwala mi zrobić zdjęcie samemu. Do tego bardzo mało waży, mieści się w plecaku. Z powodzeniem możemy nawet wędrować z tym urządzeniem, łowiąc na spinning z brzegu. Oczywiście temat dzisiejszy poruszony dosyć ogólnie, no bo o temacie robienia zdjęć można by gadać i gadać długie godziny. Nie do końca o to w tym chodziło tutaj w tym materiale. Jakby chciałem potraktować właśnie to bardzo ogólnie. Jeżeli ktoś skorzystał już na tym etapie z jakiejś porady, no to jest mi bardzo miło. Jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć czegoś więcej, to oczywiście zapraszam do zadawania pytań w komentarzach pod tym filmem. Jeżeli tych pytań będzie dużo, będą one różne, no to oczywiście nagramy drugą część, w której będę się starał na kolejne pytania opowiedzieć.
Jeżeli nagrywacie filmy i chcielibyście również taki materiał posłuchać, ale jeżeli chodzi o nagrywanie swoich wypraw wędkarskich, to również jak najbardziej zapraszam do tego, żebyście pisali o tym w komentarzach i taki materiał postaram się zrobić. Tymczasem pozdrawiam bardzo serdecznie, do zobaczenia nad wodą i cześć.